Słuchajcie, mechanika szybko, prosto i na temat z hacetem. Mamy tu klucz dynamometryczny, generalnie zwykły. I ja ostatnio poruszyłem temat, że trzeba ten klucz rozkręcać po pracy, ale kolega twierdzi, że nie. Dlaczego?
Słuchajcie, w naszych kluczach, w każdej serii tak naprawdę, tutaj mamy serię 5000, sprężyna, która jest zamontowana w kluczu, jest sprężyną, która jest wysezonowana.
Mhm.
Z tego też tytułu ten klucz nie ma, ta sprężyna nie ma możliwości się odkształcić pod wpływem napięcia.
Rozumiem.
Więc naszych kluczy nie trzeba rozkręcać po pracy.
Trzeba. Rozumiem. Ty spróbowałeś, bo mi mówiłeś, zostawiłeś skręcony na ile?
Tak, miałem na samochodzie klucz skręcony na 120 Nm, trwało to jakieś pół roku.
Mhm.
Mam na samochodzie tester oczywiście do kluczy dynamometrycznych, wykonałem taki test, klucz nie stracił swojej tolerancji, pracuje tak jak należy, nie?
No, czyli widzicie, jest ok. I teraz tak, dokręcanie kół, bo to też jest ważne. Z pneumata, a później sprawdzanie.
Tak.
Jaka jest kolejność?
Kolejność jest taka, że teoretycznie powinniśmy dokręcić połączenie śrubowe wstępnie ręką i dopiero użyć klucza dynamometrycznego.
Ręką. Tak jest.
Częsty problem na warsztatach jest taki, że bierzemy pneumat do ręki, tak jest, szczelamy wszystkie śruby, opuszczamy samochód i bierzemy klucz dynamometryczny.
Żeby szybko, szybko. Czyli to jest bez sensu.
Jeżeli pneumatem dowalamy, to pneumat nam dociąga przynajmniej na te 200 Nm, więc sprawdzenie kluczem dynamometrycznym nie ma żadnego sensu.
To jest bez sensu. To jest tylko takie pokazanie, że jest.
Tak jest. Dlatego najlepszym połączeniem na dzień dzisiejszy jest klucz 600 Nm elektryczny, który w pierwszym trybie pracy 70 Nm.
Mhm. Ile ma? Czyli idealnie.
Idealnie. Szczelamy sobie wszystkie koła 70 Nm, opuszczamy samochód i wtedy sensem jest wziąć klucz dynamometryczny i dociągnąć na właściwą wartość.
No rozumiem. No, czyli okej, czyli tego się słuchajmy. Szpilki nie będą się wam urywać, gwinty będą całe i będzie ok.
Będziemy pewni swojej roboty. O to chodzi.
No to co? No to mamy wytłumaczone. Przebitki zrobię, jak to zrobić. Także idziemy teraz do koła.
Tak. Przy tym kluczu też jest ważna funkcja, czyli funkcja automatyczna. Jak zaciągamy cyngiel, połączenie zostało zluzowane, klucz się automatycznie wyłącza.
Aha.
Czyli szpilki nam nie spadają na ziemię. To będziemy dokręcać. Czyli tak, przy dokręcaniu ustawiamy sobie pierwszy stopień pracy. Koło dociągnięte zostanie na ciach 70 Nm. Kluczyk nasz ustawiamy na 120 Nm. I teraz ma sens to, o czym mówiłeś wcześniej. Zobaczcie, klucz idzie, ciach.
Jest, mamy to.
Klucz idzie, ciach.
Rozumiem. Czyli mamy to wyjaśnione elegancko.